Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj widzimy się kurwa w Ready or Not. Będziemy totalnie profesjonalne operacje specjalne przeprowadzać. Jest ze mną
Siema, siema, Frozu.
oraz
<laughs>
Siła Michał. Dobra, czekaj, tą kawę trzeba ogarnąć.
dwóch debili kurwa próbuje kupić kawę z automatu.
Dawaj ją. Trzeba to.
<laughs> Jak widzicie, kamerka jest tu.
No Dawid mi przerwał, kurde, zabrał mi.
Jak widzicie, mam kamerkę. Widać mój syf za mną. Po tej stronie jest piękne, rozjebane łóżko. Cały mój pokój widać. Ale to i tak będzie przez większość czasu. Nie, obstawiam, że i tak kamerkę widzicie, to jest drugi raz, kiedy widzicie kamerkę, bo pierwsza pewnie na singlu będzie przy Aftermage'u.
Kapusia.
Tylko że to nagrywamy wcześniej. Znaczy, jak to ogólnie jest szansa, że ten odcinek nie wleci nawet.
Okej.
Wszystko zależy od OBS-a. Jak będzie współpracował.
Dobra, no to odpalamy.
Zapraszam, odpalaj. Plan jest taki.
Jak coś hostage, nie raid.
Dobra. Plan jest taki, że będziemy nagrywać jedną mapę na odcinek. Chyba że się rozjebie wszystko.
To w ogóle nie będzie serii.
O, ale widzę, że teraz OBS zaczął ładnie działać.
Bo jest jak na wczytywanie.
Ale no ogólnie wtedy po prostu jak odpaliłem, to nie działało.
A ogólnie.
Jak te, właśnie, bo teraz wy widzicie, że patrzę się w górę, to bo tu mam pierwszy monitor, a OBS-a mam na drugim monitorze tam na górze.
Takie
Mam zawieszony drugi monitor, więc cały czas mam podgląd.
fajne dziury. Fajne dziury się wierciło, żeby monitor powiesić.
Wywiercone, wywiercone.
Zbrojenie, zbrojenie.
Nie wiem, w czym problem.
Ja, nie ma tu zbrojenia po tej stronie, było po tej, było tutaj, ale przewierciliśmy się gdzie indziej. Ogólnie ja już za czym w ogóle wrzuciłem odcinek z kamerki, to prawdopodobnie jednemu użytkownikowi będę musiał sprzedać Shadowbana z automatu. Tak tylko, tak może się zorientuje, że ma, może nie.
Tak sportowo.
O kogo chodzi?
O kogo chodzi? O użytkownika, który ma nadzwyczajną masę.
<laughs> Okej.
<laughs>
<laughs>
O, jeszcze jedna osoba się wczytuje.
Ja mam 100%.
Bo jakoś tak długo wczytywało.
A jak u was? Ile macie?
No my jesteśmy w ekranie kolejnym, bo masz
Dopiero się pojawiłem.
A, ja
jeszcze ekran premisji.
mam 100%, więc nie wiem.
No to zaraz się wczyta spokojnie.
O.
O, już się wczytał.
Ja przez cały ekran ładowania miałem 49% i po chwili prawie się pojawiłem tutaj.
Ja miałem 59 i mi wskoczyło na 100.
Ostatnio jakoś szybciej się wczytywałem.
Ja nie miałeś wtedy na SSD-ku go przypadkiem?
Nie no, wiadomo.
Dobra.
Nie wiem, ja mam na HDD akurat teraz zainstalowane.
Nie.
Dobra, jest ciemno.
Dobra. Czekaj, sprawdzę garaż. Czy nie ma tu nikogo. O, zablokowana. Tu jest.
Dobra, chyba idziemy tędy.
Garaż czysty jak zwykle.
Albo nie. Nie.
Nie wiem. Nie pamiętam tej mapy.
No kto wizja tu fajnie działa, bo nie jest ani za jasno, ani za ciemno.
No, a dlatego dałem. Tylko pamiętajcie, że tego na X-a sobie zmienić na full auto.
Więc...
Jeszcze się potem nie wystraszyli, że nie strzela.
Nie, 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 właśnie ja nie chcę chwilowo full auto. Tylko trzeba później pamiętać, że... Tylko ty musisz pamiętać, że...
O!
Co?
Jest gościu z pompą. Na wprost w pokoju.
Ja idę od lewej, ja idę od...
O! Do kuchni wlazł na prawo. Jest tu, to Dawid jest tu za mną.
No ja jestem.
Czekaj. O!
Ale powoli uchylaj.
O, jest tam. Na lewo poszedł.
Jak zobaczę, że o kurde, ale otworzyłeś.
Widzisz tam?
To zajdzie gdzieś, a tam gdzie ty, o, to sam się rusza. <laughs> Ale to było szybkie.
Drugi wychylił.
Ja prawie nie żyję, prawie nie żyję.
Na razie czysto jak coś.
Coś na prawo chyba słyszałem.
Dobra, tam są drzwi wywalone, nie otwierajmy ich na razie.
Pamiętaj tego, bronię zabezpieczyć.
Dobra, idę do was, bo... Dostałem w pizdę, próbując wychylić się z innych drzwi.
O, ten nawet wszedł.
Nawet nie wiem skąd. To ja spokojnie.
A za tego, ja
Get on the ground now!
sprawdzę. Kibel git. W tym pokoju nie widzę. O kurwa.
No, let's go.
Police, hands up! Hands up now! Drop the weapon now!
Jeśli nie odpowiadał na prośby, kurwa, rzucenia.
The suspect is expired.
Nie wiem, czy gra nie zaliczy jako tego.
Dobra.
Jako niepotrzebny.
Nie interesuje mnie to.
Miał broń, miał broń. <laughs> Celował, celował.
Celował, nie poddał. O, gdzieś jest jego broń.
Get down, I want to see hands.
Zapać, dobra, chodźcie.
Może nie dostaniemy tak bardzo w pizdę.
A, jeszcze paczki metamfetaminy.
O nie, to jest...
Ja mam pierwszą.
Collecting evidence.
Ty, sprawdź, to jest przez te drzwi wyjść wyżej. Bo przez te już nie będę kopał, bo te już trochę są bardziej niebezpieczne.
Te? One są na zewnątrz.
No właśnie, dlatego mówię.
Ale nikt tu nie widzę dosłownie nikogo nie na.
Ta? Nikt nie widzisz? Ja ostatnio jak wychylałem się na zewnątrz, jak od dworu chciałem wyjść, to w pizdę dostałem kurwa z sekundę.
A chodźcie wpierw tu, to zamknij. Chodźcie tu na lewo.
Tu?
Okej.
Kopa wypierdalaj, mówię ci.
O kurwa, co się stało z tym lustrem? Patrzyłem do naszego pokoju. Nie widzę nikogo.
Poczekaj, mam plan, mam plan.
Gdzieś z dworu.
No właśnie słyszałem też.
Hands up above your head. Get on the ground now.
Tutaj na lewo w tych drzwiach będzie, nie wiem jak schody, patrz ktoś schody, patrz ktoś schody.
Albo na górze, czekaj. Wiem, patrzę schod.
Hands up.
Ja będę wcelowany w te drzwi na dwór.
Hands up above your hands up.
Jakbym coś miał przyjść za chwilę.
Drop to your knees.
Czekaj, lustrem ci spojrzę.
On tu jest, tu słychać go z automatu.
To może być hostage.
Hands up.
On leży. On na ziemi siedzi.
Tylko sprawdź, czy tam dalej nikogo nie ma.
Police, hands up. Police, get down. Put your hands up. Down on your knees. Hands up, do it now.
O kurwa. Skąd?
Na górze, z góry biega z bronią.
Hands up, do it now.
Na górze z bronią.
Idę do was, idę do was.
Civilians standing by for trailers.
Kobieta z bronią, kobieta z bronią, powtarzam.
Down on your knees. Put your hands up.
A na wprost, czy na lewo, czy jak?
Pobiegła w lewe drzwi weszło. Pierwsze lewe drzwi, jak tu się wychylisz.
Czekaj. Wezmę tam flesza. Weź się cofnij, zamieńmy się.
Dobra.
Kolejność.
I can't feel my hands.
Tamte drzwi mówisz.
Ta, te drzwi, od pierwsze jakie widzisz na lewo.
Leciało. Pełna, pełna pizda.
Get on the ground. Police, hands up. Hands up now. Drop your get down.
Dobra, obydwie siedzą, obydwie siedzą.
I want to see hands up. Get on the ground now.
Dobra, to ty bierz, ja patrz, osłaniam.
Hands up above your head. Hands up. Hands drop to your knees. Police, hands up.
Tam jest chyba kolejny hostage, tam gdzie jesteś. No ta. A nie, to dostaliśmy za aresztowanie.
Suspect standing by for transport.
Tak. Dobra, jedna broń. A druga nie miała?
Police, get down.
Jedna na pewno była z bronią, bo nie wiem jak druga. Dobra, weź tu. Tu weź piękne twoje lusterko. Bo niestety ja mam C4, a C4 nie chcemy otwierać.
Nic nie widzę. Dobra, czekaj. Paszon.
Put your hands up.
A.
Down on your knees.
Czysto.
A to jest wyjście już. Korytarz. To jest Dawid.
Hands up, do it now!
A to od schodów ktoś poszedł w tą stronę? O, tu ktoś jest.
Nie, ja tam tylko wychylałem, ale nie tego.
Down on your knees.
Uwaga, tam jest chłop, tam jest chłop.
Przyglądałem się.
Put your hands up.
Czekaj, bo ja tu coś jeszcze słyszę.
Trochę obiłem. Ja mam... Zamieńmy się.
Pod nami powiem, proszę.
Na lewo tutaj był, na lewo w tych drzwiach był.
Czekaj.
Uważajcie tu na lewo.
Flasha mam. U. To był odłamkowy, to nie był flash.
<laughs>
Chyba.
To poczekajcie.
Ja tam zagazowałem.
Czerwony od dymu mi się zrobił.
Niefortunnie się odbił ten flash, dobrze nam idzie.
Get down, I want to see hands. Get on the ground now. Police, hands up. Hands up now.
Nie widzę tu nikogo.
Drop your... Get down, I want to see hands. Hands up, above your head.
No.
Get on the ground now.
Pusto.
Hands up.
Ja tu się rozejrzę, czy coś tu ma.
O!
Hands up above your head.
Strzelało.
Bo gdzie?
Na schody poszła.
Hands up. Drop to your knees. Hands up.
Jak wy to robicie, że ja kurwa prawie umarłem? Jak wy osłaniacie?
Korytarzem poszło.
A to kurwa, no każdy wchodzi do jednego, jedna osoba do jednego pokoju, druga do drugiego, a trzecia
Police, hands up.
Ale ona jest, nie ma jej.
korytarz trzyma, no. Koledzy, koledzy, halo, bo
Jest prawdopodobieństwo, że ona... Ja nie trafiłem jej i tobie strzeliłem, kurwa, przez tą szafę. Jest też takie prawdopodobieństwo, tak bym to nazwał.
ja prawie nie żyję.
Dobra, jest dzieciak.
Civilian is alive, but unresponsive.
Put your hands up. Down on your knees.
Nie widzę jej w ogóle.
Roger that.
Musiał ładnie spierdalać.
Bo zaraz się skończy miła zabawa i będę strzelał do każdego, kogo zobaczę.
I to mi się podoba.
Dobra, idę na dół.
Ty to otwarłeś te drzwi tutaj, na ten korytarz?
Hands up, do it now. Hands up, do it now. Down on your knees.
To nie jest wyjście tam?
Drop it now.
Ja myślałem, że tam Michał po prostu nie był dobra. Chodźmy do Michała może, bo...
Suspect DOA.
<laughs>
TOC copies all.
Nie.
No i było, kurwa, strzelać mi w tył głowy?
Officer, these cuffs are too tight.
Put your hands up.
Idziemy teraz, idziemy na dwór, wychodźmy?
Ale te ich dialogi czasem są piękne, co oni mówią.
Drop the weapon now. Drop your weapon.
Dobra. Mieć.
Suspect killed.
Get on the ground now.
Ty, za tobą była.
Police, hands up now. Get down. I want to see hands.
Ta.
Ale to suspect.
Suspect, ale...
Nie, nie suspect, tylko hostage.
No...
Bez broni.
Wiesz, a co jakby ci strzeliła w tył
Właśnie cały czas ją słyszałem, więc...
Hands up above your head.
głowy?
Nie, ona nie może, bo tego. Bo po dialogach ją słychać.
Chłop miał pistolet i nóż.
No tak, bo on wyrzucił nóż, jak zacząłem na niego drzeć mordę i po chwili wyciągnął pistolet.
Weź.
Dobra, na pełnej piździe idziemy.
Get on the ground now. Hands up above your head.
Ty to rzadko to jest.
Dobra, powoli. Tu powoli, na dworze spokojnie, bo tutaj może, nie wiadomo skąd może dostać hita.
Tu będzie ciekawie. Tu chodź.
No się, no.
Drop it now.
Kurwa. Nie, nie źle strzeliłem, w tunelu jest. Ładnie.
Hands up. Drop to your knees.
Nie wiem, to było, czy więcej?
One of our own is DOA. He's not breathing.
Zreportowałem, że nie żyjesz.
Jest.
Łopata mnie tu trochę rozprasza. W tych jaskiniach.
Poczekaj, bo tu gdzieś broń powinna być. Gdzie jest broń? O, muszę też broń zreportować, halo.
Nie, ja nie mogę w tych tunelach. Łopata mi tu skacze po ścianach. I mi hałasuje.
Słyszę tą łopatę.
Hands up.
Tam na górę poszedłeś?
Tam.
Dobra, ja pójdę może w te tunele. Amunicję jeszcze jakąś mam, więc jest git.
Poczekaj. A, dobra, czyli zostało zlokalizować te. Bo już mamy wszystko zrobione. Pod tabem masz obiektywy.
Ale wszystkich zabiliśmy, czy?
Tak, zobacz, arrest of neutral contact at this scene.
A, dobra, czyli musimy tylko zlokalizować, no to git.
Nie, czyli to nam kiedyś jak to robiliśmy, to też szukaliśmy tak chyba z 15 minut, więc wiesz.
Wiem, wiem.
Suspect DOA.
Ale halo, ty, to, że ich zabiłeś, to trzeba zabezpieczyć jeszcze wszystko, halo.
Który? W której jaskini?
No.
We've got a dead suspect here.
Łopata mi tam skakała. Ale to już stamtąd poszedłem, bo myślałem, że jeszcze ktoś został.
Ja zabezpieczam właśnie rzeczy.
Można takie przejścia, że
Ta łopata mogli... No w sumie, wiesz, to dalej jest beta, ale... Czemu? Czemu łopata?
nie pamiętam kompletnie, jak to ma wyglądać.
W jakim celu łopata? Nikt nie używał łopaty przecież.
Chciałem ci strzelić w pewnym momencie do ciebie, ale...
<laughs>
O, teraz będziemy szukać tej mety. Przez bardzo długi czas. Nie mogę, nie, no, ta łopata nie wiem. Widzowie, poobserwujmy łopatę, to jak uważacie?
Ja pierdolę, łopata, ale kozak.
No, witaj na nagraniu.
Dzień dobry, dzień dobry. Witałem się wcześniej, ale nie słyszałem się.
Duduś jak zawsze wchodzi niezapowiedziane na nagraniu.
No sorry, bo tamten siedzi zmutowany i smutno tak, to przyszedłem do was, koledzy.
Ja widzisz, a tu my profesjonalnie Ready or Not tym razem, zamiast horror.
Elegant.
Też dziwne.
Michał nie żyje.
No.
<laughs>
Goście w tym tunelu ukrył.
Akurat jak zostało ostatnich dwóch.
Amator, amator.
Ostatnie dwóch to było? Serio?
No tak, to było dwóch i tak strzelaliśmy.
Tak ciekawe się, co wy w ogóle gracie?
Ready or Not.
No Ready or Not.
Ready or Not.
Co to kurwa jest?
Ten...
Hiperrealistyczna imitacja bycia, kurde, agentem specjalnym.
Jesteś...
Ale nie tak super realna jak Unrecorded.
Policji.
To jakoś tak się nazywa.
No.
<laughs>
Wchodzimy ci na chatę, aresztujemy cię, kradniemy ci metę i idziemy dalej.
Zbieramy metamfetaminę.
Jo nie chciał, jo nie chciał.
<laughs>
O nie.
Jeszcze jedną paczkę mety musicie znaleźć.
Myślisz, że wchodzę za tak dla fanu po tej mapie.
Jo naprawdę nie chciał. Znowu się to dzieje.
A Dawid, ona nie jest przypadkiem w tej hawirze na zewnątrz? Nie, tej na końcu tunelu na górze.
Nie mogę kopnąć drzwi
Że tutaj gdzie ja jestem?
Nie, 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 na górze, na górze, na górze.
ze złamaną nogą.
Nie no, naprawdę
Zajebiście.
A, to na górze.
niewiarygodne.
A najlepsze jest to, że biegam po całej mapie z tą złamaną nogą.
No to są jakieś schodki, więc
<laughs>
Jak to złamać nogę, wytłumacz mi.
To w sumie nie jest bardziej złamana, to jest bardziej dostałem ołowiem w tą nogę.
Nie, tam, tam.
No, przebita noga, wow.
właśnie widzę.
W klatę też dostałem, ale kamizelka kuloodporna.
Chłopie, ja w tył głowy dostałem.
No i nie żyjesz.
Jeszcze wtedy żyłem. Ale wtedy jeszcze żyłem.
Nie, do...
Nie tu, Dawid, po prawo.
Where is the door? To jest to, że to?
No coś, no.
No to myślałem, że to był biegu.
Nie.
Ale myślisz, że po co jest ten ci ten hełm jebany?
Tam, gdzie z tunelu wychodzisz.
A tutaj.
Dostałeś pewnie w niego, dlatego przeżyłeś ten strzał.
Na dole.
Na dole? No to już skaczemy.
Bo z jakiegoś małego kaliberu.
W schodach? Tu? Albo tu w lodówce tam?
Brawo.
Ktoś trzyma metę w lodówce i ją, nie jestem jedyny.
Tutaj nie widzę nic na tych półeczkach.
Dobra, weź zobacz z zejścia do tunelu.
Tutaj też nic nie widzę.
Nie tu, nie tu.
Tutaj nic nie będzie.
Kim jest kurwa zycz?
Oj, nie wiem.
Widzisz, a ja wiem.
Tutaj to otworzę. Tutaj na tym nic nie leży. Góry.
Przy schodach, nie tu przy... No,
Tutaj.
Co, macie coś?
O, coś jest.
To nie to?
O!
Mamy.
Mamy to. Page up.
Page up.
Zbieramy się. Pierwsza misja jakoś szybko poszła. Z 19 minut.
Ona proste jest. Jednego suspekta nie zreportowaliśmy.
Niby prosta się wyjebałeś, frajerze.
Jest git. 9 na 10 dostaliśmy A.
Dostaliśmy A, jest dobrze.
Bo się skrył tam, gdzie zwykle ludzie nie są.
Jest dobrze.
Ten problem.
Czyli w tunelu? To oni zawsze w tunelu są.
Nie, w tunelu głębiej są najczęściej nie na dzień dobry.
Mogą być na dzień dobry. Bo oni chodzą po tych tunelach, zdajesz sobie sprawę.
Niby tak. Tak, wiem, ale dawno, dawno nie spotkałem tak dosłownie na dzień dobry, dzień dobry.
W tunelu to jest tragedia.
Dawno nie grałeś w tą grę.
O, to tak.
<laughs>
<laughs> Więc wiesz.
Albo my jesteśmy w lobby, czy gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, chyba do lobby
Dobra.
Widzę.
się wczytujemy.
Nie wiem, widzę czarno widzę. O, już dobra.
O, ja bym powiedział coś, ale nie wolno takich rzeczy na
O.
<laughs>
tym kanale.
Nie no.
Nie, dostawałem zakazy już.
To
Zapraszam koledzy na strzelnicę. Na koniec jeszcze.
musiałem to zdarzyć, ale idę. Pójdę tam dla widza.
Zapraszam tu, gdzie jesteście?
Na strzelnicy.
Nie wiem, biegnę za Michałem.
Jesteśmy na strzelnicy.
Tym wejściem poszliście, dobra.
No bo tam biegasz, widzę cię. <laughs>
Gdzie wy jesteście?
O tutaj, za tobą. Kurde, gdzieś to poszedł.
Gdzie wy strzelacie?
Dźwięki cię poprowadzą po.
Czy wy mi przez ścianę strzela... Widziałem dziury po kulach, ale...
Zielone światło. Widziałeś zielone światło?
No byłem tam na starcie, no to was...
To cofka. To jest dosłownie z misji, idziesz w dół i w prawo.
Hello. <laughs> Czekaj, bo teraz nie wiem, gdzie jest wyjście, bo poszedłem i nie wiem, gdzie jest.
Pomogę ci.
A ty?
Będę pierwszy. Wyjdę, bo tutaj nie mogę.
To jedziemy do ciebie, Pickle, czy jak?
Mogę zlockpickować drzwi, które są otwarte. Świetnie. Właśnie to zrobiłem.
Trening czy myśl.
No co, no nauka złodziejstwa.
No to chodźcie w sumie tu do mnie.
Wrócimy.
Nie wiem.
Na to na rękę? Czy...
No tam na... No nie wiem, tu przez... Gdzieś się tam nie strzelaliście, więc możecie przyjść. Spotkamy się tu na dole.
Dobra, to idę na arenę.
Obok mnie są... Zostawiłem jedne zamknięte drzwi, bo będzie chyba łatwiej niż po otwartych. Bo chyba już wszystkie otworzyliśmy z kopniaków.
Chyba to.
Wiedziałem, jaki jest twój plan, bo sam nie mogłem położyć tam C4.
<laughs> Co do mnie ładujesz z automatu? Dobra, chodźcie się spotkać, nie. Chodźcie się spotkać i tyle, i zbieramy się stąd.
No dobra.
Bo już sztucznie przedłużamy ten odcinek.
<laughs> Zgubiłem się. Ty, Dawid, ten gaz to nie pomaga, wiesz? Uj, uj.
Wiem.
Dawid morduje w tym momencie ludzi. Jezu.
Pomagam ci, czemu ty mnie zabijasz?
Poczekajcie.
Bo mnie... Kurde, to jest... Gaz pieprzowy, wie o tym, bo jeszcze gorzej mi jest.
<laughs> To woda przecież. <laughs>
Dziury w sieciach. Siury w dzieciach.
<laughs>
Już? Spokój.
Dobra, gdzie jest PkoloGaming? <laughs>
No ja jestem jak się wchodzi po jednej stronie, przy samym wejściu.
Już tam biegnę.
Gdzie on jest?
Do drugiego wejścia.
Ja jestem przy samym wejściu, nie wiem od której strony, ale przy samym wejściu jestem.
Hello.
O, siema.
Się żegnamy?
A gdzie jest...
No, idzie, idzie chyba.
Sio.
O, siema. No to jak widzicie, Dobrze nam poszło.
Bomba.
<laughs>
Ty...
No i mi się wydaje, że po tych profesjonalnych...
A!
Nie celuj do mnie. <laughs>
Chłopie, ja miałem gaz pieprzowy, ja nie wiedziałem, gdzie ja celuję.
Po tych profesjonalnym, pięknym odcinku mi się wydaje, że pierwszy odcinek z Ready or Not możemy zakończyć w tym miejscu.
Chodź. A!
<laughs> Tym pozytywnym akcentem kończymy. Elo!
Wow.
Sio.
Siemano.